Zapraszam na test myjni samochodowych w Sochaczewie. Porównamy sobie 4 myjnie samochodowe w Sochaczewie. Sprawdzimy, jaka jest chemia, jakie są udogodnienia, co możemy na miejscu zastać. Auto nie jest jakieś szczególnie brudne, ani też nie jest szczególnie czyste, także można powiedzieć, że nosi normalne ślady użytkowania. Niemyte gdzieniegdzie jakieś komary, jakieś owady. Zobaczymy, jak to wszystko schodzi. Maskę podzieliłem na 3 części. Pierwsza myjnia, druga myjnia i strefa kontrolna. Na pewno gdzieś tutaj spłynie woda i mam nadzieję, że jakby nie do końca umyję, ale zobaczymy, jak to wyjdzie w porównaniu. Z tyłu mam tak samo przygotowane na trzecią i czwartą myjnię. No i co? Jedziemy na myjnię. Na pierwszy rzut idzie stacja bezdotykowa na Płockiej 3. Pierwsze, co możemy zauważyć, mamy 6 opcji. Będziemy testować tylko podstawowe mycie oraz spłukiwanie i sprawdzę, jak długo za tą złotówkę możemy myć. Stacja posiada 8 stanowisk i jakby druga linia jest jeszcze nie do końca gotowa, bo pozastawiana, ale wygląda na końcowe fazę przygotowania. Z tamtej strony mamy aktywną pianę i szczotkę i mycie felg. Z tej strony mamy tylko szczotkę i mycie felg jako dodatkowe opcje. No i coś, co 4 podstawowe, czyli mycie zasadnicze, spłukiwanie, wosk i nabłyszczanie. To będziemy mieli chyba raczej na wszystkich czterech. Dodatkowych opcji na tej stacji mamy rozmieniarkę na drobne i możliwość płatności kartą przy samym dystrybutorze, także to na plus na pewno. Dodatkowo na tej stacji mamy też rampę do mycia busów, co też może być okazją dla tych ciut większych. Zobaczymy, jak długo uda nam się myć za złotówkę. Do każdej maszynki będę wrzucał dwójkę. Pierwszy impuls będę mył, a przez drugi spłukiwał. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Myję lewą przednią ćwiartkę, łącznie z przednimi drzwiami. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Tak to wygląda po spłukaniu. Zobaczymy, jak to przeschnie. Dobra, tak to wygląda po wstępnym podsuszeniu jeszcze na stacji. A tu mamy obszar kontrolny.
A tymczasem jadę na następną stację. Kolejnym punktem na mojej liście jest stacja na ulicy Okrzei, bardziej znana jako koło wieży ciśnień. Tutaj mamy tak samo 4 podstawowe programy plus szczotkę i mamy dodatkowo mycie felg w oddzielnym automacie za oddzielne pieniądze. Także nie da się zrobić tego przy jednym automacie, trzeba najpierw spryskać sobie tam felgi, po czym dojechać tutaj na mycie. Dodatkowo na tej stacji mamy coś takiego jak oprysk wstępny, czyli aktywny szampon, który powinniśmy teoretycznie spryskać na początku, potem to dopiero umyć zasadniczą chemią, ale my pominiemy ten punkt, bo testujemy tylko mycie zasadnicze i spłukiwanie. Przy samym dystrybutorze nie mamy płatności kartą, ale można zakupić kartę obok w automacie. Tak samo zresztą jak na poprzedniej stacji można kupić specjalny wtyczek, z tym, że tutaj właściciel obiecuje 10% dłuższe mycie przy użyciu karty. My na razie sprawdzamy, ile za jedną złotówkę można umyć. Tym razem myjemy prawą przednią ćwiartkę. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. No i koniec. Także teraz mając porównanie, możemy to porównać do poprzedniej myjni. No niestety sporo mniej chemii, z tego co było widać po samochodzie, ale może cała magia w tym turbo szamponie. No cóż, czekamy aż trochę przeschnie i jedziemy do następnego punktu. Tak to wygląda po wstępnym wysuszeniu. Kurna, nie wiem, czy to będzie widać, ale takie troszkę zacieki pozostawały. Nie wiem, czy to twarda woda, czy to za mało czasu na spłukanie, ale wydawało mi się, że dosyć dokładnie spłukałem. Na drzwiach tego nie ma, także kwestia może być tego, że to jest za lekko było tu spłukane. I tym szybkim cięciem montażowym przenosimy się pod właśnie remontowaną Biedronkę na Boryszewie, gdzie mamy myjnię Moja i mamy tu 3 stanowiska do mycia, które każdy jest wyposażony w sześcioelementowe mycie. Tak jak na poprzedniej stacji mamy oprysk wstępny, mycie zasadnicze, szczotkę, spłukiwanie, wosk i nabłyszczanie. Nie mamy tutaj płynu do felg ani na stanowisku do mycia, ani w oddzielnym dystrybutorze, także musimy polegać na tym, co jest. No to co? Zabieramy się do mycia. I koniec. Ciśnienie z lancy podobnie jak na pierwszej stacji. Na drugiej to ciśnienie było mniejsze, teraz już mam porównanie, że tak powiem, z trzech to już jakby jest różnica, czuć różnicę. No i co? Też słaba chemia, Może nie słaba, tyle co tak nie pieni się jak na pierwszej stacji, jednak na Płockiej było najlepiej, także najbardziej ta chemia się pieniła. Na tej stacji nie mamy rozmieniarki drobnych, także warto mieć drobne ze sobą, ale na pewno ludzie ze stacji wymienią nam grubsze na drobniejsze. Cóż, czekamy chwilę, aż to przeschnie i jedziemy dalej. No dobra, także po wstępnym podsuszeniu wygląda to tak. Widać gdzieniegdzie takie plamki, no ale względnie czysty samochód. Ostatnim punktem na mojej liście jest myjnia na Warszawskiej, naprzeciwko stadionu Orkan. Tutaj mamy oprysk do felg jako dodatek oraz pianę XL. Nie mamy tutaj szczotki, także miejmy nadzieję, że chemia i lanca i ciśnienie, które zostanie wytworzone, wystarczy do umycia tego auta, także bierzemy się do mycia. Ilość chemii podobna jak na drugiej stacji, drugiej myjni, którą dzisiaj testowaliśmy. I ciśnienie z lancy podobne, także mniej więcej wszystko jest tak samo. Co na plus? Na pewno, że pokazuje nam ilość sekund do końca na wyświetlaczu. To jest naprawdę spory plus. Na tej myjni nie mamy ani rozmieniarki, ani możliwości płatnością kartą, ani nie mamy żadnych programów lojalnościowych. Tak samo jak na poprzedniej stacji trzeba mieć już drobne przygotowane ze sobą. Dobra, czekamy aż trochę wyschnie i zobaczymy, jak to wygląda. Tak to wygląda po wstępnym podsuszeniu. Nawet jak na tą ilość chemii. Nie no, ogólnie całkiem dobrze to wygląda. I co najważniejsze, nie pobrudziłem następnych elementów, także to sporo na plus. No, całkiem, całkiem dobrze. Tak wygląda test myjni w moim wykonaniu. Tutaj macie porównanie chemii, jak to wygląda, jeśli chodzi o samą ilość tej chemii nakładanej na każdej ze stacji. Mam nadzieję, że na wideo jest to dobrze widoczne. Tutaj macie czasy, jak długo myjecie za złotówkę. Na każdej stacji wrzucałem 2 złote i starałem się za złotówkę myć, za złotówkę płukać i zobaczyć, jakie będą tego efekty. Tutaj macie efekty po. Za każdym razem po myciu czekałem 3-5 minut, robiłem wtedy zdjęcia z góry. Patrzyłem, jak to wygląda dany element po umyciu, czy są jakieś smugi, czy dobrze się to spłukało, ta chemia. Dajcie znać w komentarzach, gdzie myjecie swoje auta, która myjnia waszym zdaniem jest najlepsza. Może jakąś ominąłem, wiem, że jest jedna pod Biedronką w centrum, ale często, gęsto jest ona nieczynna, także pominąłem ją w tych porównaniach. Jeśli się podobało, łapa w górę, zachęcam do subskrypcji i cóż, widzimy się przy kolejnym teście. Do zobaczenia, cześć!